Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted! Yeah! Fuck yeah! Tak, tutaj Natan Szatan i serdecznie was zapraszam do obejrzenia kolejnego epizodu z tegoż cyklu. Dzisiaj przyszedł czas na to, aby wykonać kilka wyścigów, czyli wykonać kilka imprez wyścigowych od Big Lou. A jest ich, no spójrzmy, 8. Z czego musimy wykonać 5, aby móc się z nim ścigać. Ale na razie gra mi laguje, czyli wszystko po staremu. No ale zobaczmy, co my dzisiaj mamy. Sprint, tor, próba prędkości, dwie próby czasowe, kolejny sprint, kolejna próba prędkości i wyścigi typu drag. No cóż, to my zaczniemy od początku. Także do zobaczenia, drodzy ludziska, na pierwszym wyścigu, czyli sprincie. Do zobaczenia. No, witam was serdecznie w pierwszej imprezie wyścigowej, którym jest sprint. Zobaczymy, czy uda nam się wykonać ten wyścig. No niestety doskonały start nam się nie powiódł, ale nie ma powodu do płaczu. Jeszcze nie. Albo mi się zdaje, albo z przodu widzę Audi TT. Może sobie kupię. Tak myślałem, to Audi TT. Oho, ostry zakręt. Spowalniacz. Wow, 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 ale wpadli w korkociąg. Jeden nawet dachował. Widzę, że mają kłopoty chłopaki. Dobrze, obieramy następne zakręty. Znowu spowolnili, czy co? Ja jadę tędy. A co? Pierniczę to. O, widzę, że chwilowy bóg był, bo mi cienie znikły. O, wszyscy jadą za mną. O, Mitsubishi Eclipse. O, może być ciężko. Ja sobie spowalniacza użyję. A co tam? Ale pięknie to wygląda, tak w spowolnionym tempie.
Nie, ja nie będę korzystał ze skrótu, bo mnie może trochę spowolnić. Jedziemy dalej. O, zaraz skończymy wyścig. Czy się uda? Czy to się kurcze pieczone uda? Fuck yeah! Tak jest! Właśnie o to chodziło. Wygraliśmy 4000 dolarów z prędkością 216 km na godzinę. Dobra, cieszy mnie ten fakt. Przechodzimy do następnych wyścigów, ale mocne lagi, kurwa. Ciekawe, co się musiało stać. Przepraszam, że ja tak klnę. Dobra, następny wyścig to jest tor. Także do zobaczenia na torze. Dobrze, że minimalne ryzyko patrolu. Ale wkrótce to się... No, witam serdecznie wszystkich moich widzów w drugiej imprezie wyścigowej, którym jest tor. Czekają nas tym razem dwa okrążenia. Doskonały start, tym razem się powiódł. O, widzę, że mamy tutaj niezłe wózki. Fiat Punto, Lotus Elise i Ford Mustang GT. Dwa europejskie samochody, jeden japoński, czyli mój, i jeden nawet amerykański. Mięśniak. O kurwa, jadą. Czemu? Kurka wodna, przestań tak klnąć, człowieku, opanuj jądra. Zatopiłeś dzisiaj swoje smutki i żale w Mirindzie i wystarczy. Yeah! I took the first place and I'm fucking best. And I hope that situation will not change. Jadymy z przodu, kurka wodna. Nie, nie. Uff. Nawet nie próbuj, proszę cię, nawet nie próbuj. Nie rób mi tego. Nie, nie, nie! Kurka wodna! Bo zaraz jakiś fail będzie, ja nie chcę faila. O nie. Uspokoisz się czy nie? No i Fiat Punto mnie wyprzedził, wiedziałem, że coś się stanie. Kurwa, ja to muszę zatrzymać. Lagi! Bez lagów nie ma gry, po prostu nie ma gry. No, sprawdźmy, może teraz będzie działać. Kurwa, dalej robi swoje, no. Wow, długie to okrążenie.
Jak wy jedziecie? Po chodniku? To się po szosie jeździ, po asfalcie. Nie mylić z murzynami. Ten film nie ma na celu obrażenia kogokolwiek, jeśli chodzi o względy rasowe. A po co oni skrótu używają, jak tu na wprost trzeba jechać? No, ze strony, z perspektywy tych, którzy skrótu użyli, to będą musieli skręcić w lewo. Je, pięknie obrane. Bez spowalniacza. Jadymy dalej, jest zaje fajnie, starzy ludzie. O nie, Fiat Punto, kurka wodna. Jaki syf! Wyprzedził mnie, a to cham. Już ja go zaraz dorwę. Nitro na full parę użyję. I lagi, kurwa mać. Fuck you! No spierdalaj, stary! Masz pecha. Teraz ja przejmuję to miejsce. Kurwa! Ja pierdolę, ale to laguje! Nitro, szybko nitro, bo sytuacja robi się coraz bardziej napięta. Dobrze. O, jadą? Na, ta. No, oni mądrzy są. Mogliście spojrzeć przez chwilę na minimapę przed chwilą? Co oni wyprawiają? No i lagi, kurwa, nienawidzę tego. Zawsze po sesji w internecie musi mi lagować, kiedy chcę jakąś grę nagrać. To jest nienormalne. Kurwa mać.
Rok. Rozsądnie korzystaj z utrudniaczy pościgu. A chuj z tobą.
Channel 3 be advised.
O, policja może nas ścigać. Dobra, ile mamy wyścigów? O kurwa. Maksymalne ryzyko patrolu. I to w próbie prędkości. Dobra. Zobaczymy się, ludziska, w próbie prędkości. Zobaczymy, jak będzie. No, witam serdecznie w pierwszej, jak na razie, próbie próby prędkości. Także jedziemy. Doskonały start się powiódł. O kurde. O, po raz pierwszy widzę Cadillaca w wyścigu. No i po co ja użyłem nitro?
Mission accomplished.
Je, 206. Oj, żeby to się udało, żeby to się kurde udało. 213. Nieźle. Jest, udał się. Ha, a on zjechał z drogi. 203. Super. Na razie 50 km przewagi. 198, no trochę gorzej. No i kurwa, znowu lagi, jasny gwint. 195! Aaaa! O kurwa, szybko! Szybko do mety, zapierdalaj! Yes! O, fuck yeah! Udało się! W ostatniej chwili, bo już mi zaczęły te punkty spadać. O, całe szczęście udało się. I nie było nawet policji w pobliżu. To się akurat nazywa coś.
District 2 be advised.
Yes! Slow motion! Z lagami! Nie!
At least one wanted party. Suspects were last seen together heading west, traveling towards north.
Dobra, zatrzymaj samochód. Dobra, przechodzimy do następnych wyścigów, bo to się zaczyna robić bardzo emocjonujące. O, dwie próby czasowe. No jak miło. Dobra, to do zobaczenia, ludzie, w pierwszej próbie czasowej już za chwilę.